W listopadzie w Centrum Konferencyjno-Bankietowym Chabrowy w Zalesiu odbyła się konferencja dla przedsiębiorców i otoczenia biznesu z terenu powiatu łukowskiego, zorganizowana przez starostę Dariusza Szostka przy współudziale z Wojewódzkim Urzędem Marszałkowskim w Lublinie. Celem konferencji było zaprezentowanie działań podejmowanych przez samorząd województwa lubelskiego na rzecz wspierania lokalnej przedsiębiorczości.
Wszyscy śledzimy to, co się dzieje, jeśli chodzi o fundusze europejskie, ale tak jak koszula bliższa ciału, tak i nasze województwo jest nam najbliższe i tak najbardziej jesteśmy zainteresowani tym, co mają, tymi pieniążkami, które mają trafić do naszego województwa, do województwa lubelskiego. A wiemy, że jest ich dużo. Obecnie trwają jeszcze rozmowy na wysokim szczeblu rządowym z Unią Europejską, z Komisją Europejską. Oddzielne rozmowy prowadzi marszałek Jarosław Stawiarski, żeby te fundusze zostały jak najszybciej uruchomione i trafiły do nas, trafiły do samorządów, ale trafiły też dla przedsiębiorców, bo tych funduszy jest naprawdę dużo. Warto jednak zorganizować takie spotkanie, żeby przedsiębiorcy z samorządowcami mogli się spotkać, pobyć razem, posłuchać, posłuchać tego samego przekazu, no i potem współdziałać, współdziałać dla dobra ziemi łukowskiej, bo tak jak już powiedziałem wcześniej, najbliższe jest nam województwo lubelskie, ziemia lubelska, ale ziemia łukowska jest nam jeszcze bliższa.
Informacje o możliwościach wsparcia dla przedsiębiorców w ramach funduszy europejskich przedstawiła Anna Brzyska, dyrektor Departamentu Zarządzania Regionalnego Programu Operacyjnego.
Kwota jest znacząca, bo to jest ponad dwa miliardy dwieście siedemdziesiąt trzy miliony euro. Szanowni Państwo, siedemdziesiąt pięć procent tej kwoty to środki na infrastrukturę twardą, czyli projekty twarde. dwadzieścia pięć procent to projekty miękkie. Na co te środki zostaną przeznaczone? Działania proponowane w projekcie programu są wieloaspektowe. Będą to środki na badania, innowacje, technologie informacyjno-komunikacyjne, na e-usługi. Tutaj nowością w zakresie, w tym obszarze jest, będą projekty z zakresu teleopieki, telemedycyny w regionie. Ogromna pula środków zostanie przekierowana na ochronę środowiska i odnawialne źródła energii, czyli termomodernizację, oświetlenia, pompy ciepła, fotowoltaikę czy pompy geotermalne, ale również na tak zwaną zieloną i niebieską gospodarkę, na magazyny energii, na magazyny ciepła. To są takie przykładowe projekty. Również na infrastrukturę w zakresie szkolnictwa zawodowego, szkolnictwa ogólnego, przedszkoli, ale i infrastrukturę zdrowotną.
Na konferencji obecni byli łukowscy przedsiębiorcy.
Środki, które do nas trafią, do przedsiębiorców, no będą wymagały od nas dużego zaangażowania innowacyjnego w innowacje. Tak jak w poprzedniej perspektywie, środki unijne i dotacje będą dla firm, które mocno zaangażują się w komercjalizację badań we współpracy z jednostkami badawczo-rozwojowymi, które mocno pójdą w zaawansowane technologie. Natomiast jeżeli chodzi o usługi, produkcję, to jest ten czas teraz też na to, żeby przyjrzeć się swoim procesom w firmie, żeby może spróbować właśnie nawiązać współpracę z jednostkami badawczo-rozwojowymi, żeby zobaczyć, czy ten produkt, czy usługę można na tyle udoskonalić, że wpisze się ona właśnie w któryś z programów, które będą dostępne.
Prowadzimy dwa projekty, jeden duży, drugi nieco mniejszy. Jestem zadowolony na chwilę obecną ze współpracy z Lubelską Agencją Wspierania Przedsiębiorczości, bo tam składałem swoje wnioski. Należy dobrze przygotować projekt, zgłosić się do kogoś, bo często przedsiębiorcy nie są przygotowywani, żeby, żeby sprostać zadaniu. To, to oczywiście rozliczenie przy pomocy, tak, można te środki otrzymać, można je uzyskać. To nie jest zbyt skomplikowane. Oczywiście, no jak wszystko wymaga pracy.
Podczas spotkania podsumowano też efekty działania tarcz antykryzysowych skierowanych do przedsiębiorców dotkniętych negatywnymi skutkami pandemii COVID dziewiętnaście. Duże środki, również dla przedsiębiorców z powiatu łukowskiego, trafiły między innymi z Wojewódzkiego Urzędu Pracy.
Chcę powiedzieć dzisiaj na podsumowanie tej półtorarocznej akcji, bowiem do końca października trwał okres rozdawania, że tak powiem, nieco umownie środków z tarczy antykryzysowej. Ten okres mamy właśnie za sobą. W skali regionalnej to jest ponad ćwierć miliona uratowanych miejsc pracy. Kwota, którą udało się nam wprowadzić na rynek województwa lubelskiego w tym czasie, przeznaczona na realizację instrumentów tarczy antykryzysowej, to jest ponad miliard dwieście dwadzieścia dwa miliony złotych.
To powoduje, że z całą pewnością w skali regionalnej ta kontrybucja wywołała efekty oczekiwane i pożądane. Dość powiedzieć, że dzisiaj już mamy stopę bezrobocia w naszym regionie niższą znacząco od tej, którą mieliśmy w momencie, kiedy wybuchła pandemia. Liczba bezrobotnych radykalnie spada. Tutaj powiat łukowski, w którym mamy przyjemność dzisiaj gościć, wyróżnia się bardzo, bardzo pozytywnie na mapie gospodarczej naszego regionu. Szanowni Państwo, macie przywilej mieszkać w powiecie, który ma najniższą stopę bezrobocia w całym województwie, znacznie niższą od średniej krajowej. I z całą pewnością jest to także wynik dobrej pracy Powiatowego Urzędu Pracy, ale przede wszystkim przedsiębiorców, którzy efektywnie korzystając z tych instrumentów, które były dostępne w okresie pandemii, uratowali te miejsca pracy, które były do, do, do uratowania. A takich wniosków było bardzo dużo. Chcę powiedzieć, że różnego typu instrumentarium wspierające przedsiębiorców w tym okresie, o, o którym mówimy, wyniosło na terenie powiatu łukowskiego około stu milionów. A jak patrzę na efekty pracy przedsiębiorców ziemi łukowskiej, chapeau bas.
Współorganizatorem konferencji był Urząd Marszałkowski, który na spotkaniu reprezentował między innymi radny wojewódzki Ryszard Szczygieł.
Wspierać przedsiębiorców należy i trzeba to robić. To oni tworzą miejsca pracy, to oni generują produkt krajowy brutto. I my w powiecie łukowskim zewsząd miar staramy się to czynić. Staramy się to czynić właśnie przez to, żeby dużo środków finansowych wpłynęło do naszego powiatu na właśnie inwestycje, które są realizowane przez samorządy, ale to przecież to oni je wykonują, to oni budują drogi, to oni budują nowe ośrodki zdrowia, budynki, świetlice, to nasi przedsiębiorcy. I właśnie najbardziej mi zależy na tym, żeby ten pieniądz zostawał tu w powiecie, w lokalnie w naszym powiecie.
Gościem spotkania był wicemarszałek Sebastian Trojak. Jak zapewniał, a w nowej perspektywie unijnej będą równie duże pieniądze.
Perspektywa czternaście dwadzieścia to było dwa i trzy miliarda euro do wydania. Dotychczas wydaliśmy dziewięćdziesiąt dziewięć procent tej kwoty, a więc jesteśmy naprawdę na bardzo dobrym, ym, etapie, biorąc pod uwagę, ym, tą perspektywę, ym, N plus dwa. Natomiast, y, szanowni Państwo, nowe środki, poziom dwa i cztery dziesiąte miliarda euro też planujemy wydać w sposób, y, bardzo sprawny, dlatego czekamy na te zakończenie tych rozmów z Komisją Europejską, aby przystąpić, y, w sposób płynny do realizacji tych, tych, tych nowych przedsięwzięć i, i ten poziom, który uzyskaliśmy, plus te wsparcie, które jeszcze będzie płynęło do nas z programów krajowych, z całą pewnością pozwoli na to, aby region lubelski się, się rozwijał, ponieważ no niestety no jesteśmy jednym z najbiedniejszych regionów w Unii Europejskiej i A mamy wielkie ambicje. Mamy wielkie ambicje. Po pierwsze, w końcu uciec z tego ostatniego miejsca, jeżeli chodzi o P K B na mieszkańca, a po drugie uważam, że, i to zawsze podkreślam, mamy olbrzymi potencjał w ludziach, tak? Mądrości, odpowiedzialności, kreatywności. Nam brakuje tylko środków finansowych. Gdy to dostaniemy, to naprawdę obiecuję Państwu, że te pieniądze będą wydane w sposób bardzo mądry, ponieważ mamy bardzo mądrych mieszkańców, którzy naprawdę potrafią bardzo mądrze te pieniądze, z tych pieniędzy korzystać.